Witajcie na kanale Make Up by Seba. W dzisiejszym odcinku kolejna lekcja, a tak naprawdę odpowiedź na Wasze pytania. Sebastian, w jaki sposób wykonujesz makijaż u swoich modelek? Ten taki podstawowy krok po kroku. Więc dzisiaj specjalnie dla Was zdradzę Wam parę moich sekretów i ulubionych produktów. Podstawą dobrze zrobionego makijażu, szczególnie na sesję zdjęciową, jest odpowiednia pielęgnacja. Ja staram się zawsze używać bardzo bogatych kremów o dość gęstej konsystencji, tak żeby bardzo mocno nawilżyć, czasami wręcz natłuścić skórę. Osobiście uważam, że najlepiej pracuje się na skórze tłustej. Lepiej zawsze jest tą skórę zmatowić, niż zadziałać w drugą stronę, czyli skórę suchą rozświetlać. Moim pierwszym krokiem w makijażu zawsze jest baza. Na sesjach zdjęciowych, szczególnie tych takich beauty, gdzie chcemy uzyskać efekt glossy skin, mocno rozświetlonej skóry, zawsze używam bazę Primer Oil. Baza Primer Oil składa się z 15 wyciągów z nasion roślin, które będą nawilżały, regenerowały, odżywiały skórę. No i mimo tego, że jest olejkiem, sprawi, że nasz make-up będzie trzymał się dłużej. Można ją mieszać z podkładami, używać pod podkład, w zależności od potrzeby. Oczywiście ja bazę używam nie tylko na twarz, ale Primer Oil używam również na dekolt, na ciało, na dłonie, na te wszystkie miejsca, które potrzebują szybkiej regeneracji, rozświetlenia i blasku. Oczywiście możemy też ją użyć na włosy albo brodę. Niezastąpionym krokiem, jeżeli chodzi o sesje zdjęciowe, u mnie jest podkład Studio Skin Hydra. Podkład, zadaniem którego jest wyrównanie kolorytu skóry, trwałość, nawilżenie i efekt bardzo naturalnego wykończenia. Produkt rzeczywiście, który spaja się ze skórą, natomiast produkt jest na tyle wyjątkowy, że został przetestowany przez markę Smashbox w 5 różnych oświetleniach. Naturalnym, sztucznym, ciepłym, zimnym i w świetle fleszy. To daje nam niesamowity komfort pracy i noszenia produktu, ponieważ będziemy wiedzieli, że w każdym świetle będziemy wyglądać idealnie. I rzeczywiście czasami jest tak na sesjach zdjęciowych, że czasem robimy zdjęcia w pomieszczeniach, a za chwilę fotograf mówi: dobra, jest piękne słońce, wychodzimy na zewnątrz. I wiem, że w tym momencie ten podkład się sprawdzi, ponieważ ja mam tą pewność, że został przetestowany w każdym oświetleniu i nawet jeżeli fotograf użyje fleszy, nie będzie ten podkład nieładnie odbijał światła, czyli wybielał twarzy. Podkład dodatkowo utrzymuje się 24 godziny, nie trzeba go poprawiać w ciągu dnia.
Jest beztłuszczowy, nawilżający, idealny. I powiem szczerze, od 7 lat, jak poznałem ten produkt, nie jestem w stanie zmienić go na żaden inny podkład. Pamiętajmy o tym, że podkład aplikowany na olejek delikatnie się utleni, dlatego warto zawsze dobrać podkład o jeden ton jaśniejszy. Podkład możemy aplikować dłonią, możemy aplikować go beauty blenderem albo pędzelkiem i właśnie ten ostatni sprzęt, czyli pędzel, daje nam efekt struktury skóry, coś co jest bardzo cenione przy sesjach zdjęciowych. Zbyt mocne wygładzenie struktury skóry, czy zbyt duża ilość pudru nie jest dobrze widziana na sesjach. Raczej stawia się na tą naturalność. Podkład zawsze zaczynam aplikować od centralnej części twarzy, czyli tutaj w tym miejscu musi iść najmocniejszy efekt krycia i następnie blenduję go na zewnątrz, tak żeby przepięknie połączył mi się z kolorem szyi. Na sesjach nigdy nie używam mocno kryjących korektorów. Wolę popracować warstwami korektora, wolę popracować techniką color correcting niż zrobić efekt maski, gdzie później rzeczywiście te na przykład zmarszczki czy struktura korektora będzie widoczna pod oczami. Dlatego staram się zawsze wybierać te korektory, które dają bardzo naturalny efekt i gdzie możemy budować sobie efekt krycia. Korektor zawsze zaczynam aplikować od wewnętrznej części oka, to jest dokładnie to miejsce, i zaczynam blendować na zewnątrz, tak żeby środkowa część twarzy była jak najbardziej rozjaśniona. To jest mój pierwszy krok do konturowania. Wypadałoby to wszystko zafiksować. Ja staram się nie używać pudru na planie zdjęciowym, jeżeli nie muszę. Albo używam pudry, które są lekkie w konsystencji. Bardzo cenię pudry sypkie, które mogą delikatnie wyrównać mi strukturę skóry, ale co dla mnie najważniejsze, zmatują te miejsca, które mi przeszkadzają w świeceniu, tak? Żeby to ładnie wyglądało na zdjęciach, żeby nie wyglądało tak, że modelka po prostu biegała na planie zdjęciowym. I pudry zawsze aplikuję małym pędzelkiem, małymi ilościami i kontroluję dokładnie miejsca, które mają być lekko zmatowione, tak żeby stworzyć lekki kontrast z miejscami, które będę chciał rozświetlić. A jak mowa o rozświetleniu, uwielbiam wykańczać makijaż pudrem rozświetlającym, czyli strefę środkową twarzy lekko matuję, natomiast policzki i całą resztę twarzy delikatnie wykańczam, czy delikatnie aplikuję na te miejsca światło, co daje mi niesamowity efekt blasku i świeżości. Do tego staram się zawsze wykorzystywać pudry rozświetlające mineralne, które będą przepięknie i subtelnie odbijały światło i które są niezwykle lekkie swojej konsystencji. Puder rozświetlający zawsze aplikuję puchatym pędzlem. Nigdy nie używam zbitych pędzli, żeby nie nałożyć go zbyt dużo i to jest bardziej efekt omiatania na skórze niż mocnej aplikacji. Najważniejsze jest to, żebyśmy widzieli światło, a nie produkt. No i chyba to jest ta wyższa szkoła jazdy. Bardzo często przy sesjach zdjęciowych staram się uzyskać efekt blasku, nawet używając bronzer. Wtedy sięgam po bronzery, które też nie mają talku, które mają efekt rozświetlenia i blasku. Idealnie to się sprawdza, szczególnie w naturalnym świetle. Sam kontur czasami w naturalnym świetle, jeżeli przedobrzymy, nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Taki puder rozświetlający aplikuję na miejsca najbardziej wystające, na te miejsca, które po pierwsze będą najmocniej odbijały światło, a po drugie na te miejsca, gdzie naturalnie robimy się bardziej zarumienione, zabrązowione w momencie, kiedy pada na naszą twarz słońce. To zazwyczaj są kości policzkowe, trochę nos, boki czoła czy broda, ale to musi być wszystko stworzone bardzo delikatnie i bardzo subtelnie. Wszystko razem ładnie blendujemy i cieniujemy, tak żeby tworzyło jedną spójność. Pamiętajcie, żeby bronzer aplikować zawsze małymi ilościami. Zawsze lepiej jest dołożyć produkt, niż od razu przedobrzyć na samym początku. Róż jest chyba najlepszym sposobem na osiągnięcie efektu świeżości na skórze. To róż daje nam ten efekt takiego naturalnego rumieńca i jesteśmy wtedy w stanie oszukać, że nie mamy na sobie zbyt dużej ilości podkładu albo że ten rumieniec wybija spod podkładu czy spod pudru. Często sięgam po róże kremowe, które dają efekt bardzo naturalnego polika, naturalnego rumieńca, albo po róże mineralne, które nie mają w składzie talku i są niezwykle lekkie, no i trudno nam zrobić tam krzywdę przy użyciu tych róży. Aplikuję róż zawsze na tą płućkę, tu gdzie naturalnie występuje róż, a następnie blenduję go delikatnie ku górze, żeby uzyskać efekt wymodelowania twarzy i przejścia koloru różowego czy koloru różu w kolor bronzera. Bardzo ważną rzeczą jest trwałość makijażu na planie zdjęciowym. No i jak jestem w stanie kontrolować jakość cery i mogę ją co jakiś czas poprawić, tak, jeżeli chodzi o okolice oka, dobrze jest już tak nałożyć cienie, tak jak użyć produktów, które zapewnią nam tą trwałość. Ja zawsze przed aplikacją jakiegokolwiek produktu na powieki czy brwi używam bazy utrwalającej make-up. I baza od marki Smashbox jest taką bazą, która daje mi pewność, że ten make-up, który nałożę, nieważne co to będzie, utrzyma mi się do momentu, dopóki modelka nie zrobi demakijażu. Produkt możemy używać nie tylko właśnie na powieki, ale również na brwi, pod pomadkę, jak również na takie miejsca problematyczne, gdzie na przykład wiemy, że będziemy mieli sesję z okularami.
to możemy w tych miejscach, gdzie są noski od okularów, nałożyć bazę, na to nałożyć podkład i gwarantuję Wam, że będzie się dłużej trzymał. Czasami omijam makijaż powieki przy makijażu sesyjnym, natomiast nigdy nie jestem w stanie pominąć brwi. Brwi to jest rama dla oka. Ja staram się zawsze, żeby ta brew wyglądała jednak bardzo naturalnie. Robię tak zwany burz brwi, czyli ma być ich dużo, mają być gęste, podkreślone, nigdy graficzne. Brew powinna wyglądać jak najbardziej naturalnie, nie powinna być idealnie równa jedna z drugą, one mogą być troszeczkę różne. Ktoś mi kiedyś powiedział, że brwi powinny być jak przyjaciółki, czyli mogą być podobne do siebie, ale nigdy nie mogą być jak bliźniaczki, bo wtedy nie wygląda to naturalnie. A w makijażu sesyjnym ta naturalność ma największe znaczenie. Do makijażu brwi staram się zawsze używać produktów, które są półtransparentne, gdzie mogę budować sobie efekt włosków, gdzie mogę budować sobie efekt trójwymiarowości, gdzie mogę budować sobie efekt gęstości. Lubię produkty, które nie narzucają mi swoją pigmentacją efektu końcowego. Aby ładnie podkreślić brew i troszeczkę ją zliftingować, pod łuk brwiowy zawsze stosuję lekkie produkty rozjaśniające. Może to być puder rozjaśniający, cień albo po prostu jasna beżowa kredka, natomiast nigdy perłowa. Staram się, żeby to zawsze miało satynowe albo matowe wykończenie. Nigdy na powiekę nie stosuję korektora, przynajmniej staram się tego nie robić. Ja bardzo często sięgam po cienie po prostu kremowe, które wyglądają bardziej naturalnie na powiece niż korektor, ale które wyrównają nam bardzo subtelnie kolor naszej powieki, zakryją zaczerwienienia, jak mam jakieś żyłki albo nierówności pigmentacyjne, a do tego sprawią, że nasz make-up będzie trzymał się dłużej. Przy makijażu oka, no w zależności od upodobań producenta, staram się zawsze stworzyć coś bardzo lekkiego. Dla mnie najważniejsze zawsze jest modelka, nie mój makijaż. Mój makijaż mają upiększyć. W zależności od potrzeb produkcji, zaplanowanego makijażu, oczywiście mogę używać tutaj w tym momencie różnych cieni, ale ja bardzo często, mając wolną rękę w makijażu, staram się używać cienie, które będą przepięknie odbijały światło, które będą grały razem ze światłem i cienie, które będą się bardzo długo utrzymywały. Fakt jest taki, że wiele produktów, które mają drobinkę w sobie, no niestety w ciągu dnia w trakcie sesji się osypuje. Więc ja staram się sięgać po te najlepsze, które wiem, że dadzą mi tą pewność, że to światło, ten blask, ta drobina utrzyma się cały dzień. No i oczywiście pamiętajmy, Ja zawsze pod drobinę używam bazy. Rewelacyjnym trikiem makijażowym przy sesjach zdjęciowych i nie tylko jest zagęszczenie czarną kredką linii wodnej, ale na górnej powiece. To daje nam efekt gęstości rzęs, podkreślonego oka bez efektu przemalowania. Zazwyczaj na sesjach zdjęciowych nie używa się doczepianych rzęs. Czasami można użyć parę kępek, ale nigdy się nie używa rzęs na pasku. Raczej staramy się zawsze zrobić tak, żeby rzęsa sama w sobie wytuszowana wyglądała dobrze, a dobrze wytuszowana rzęsa jest tylko wtedy, kiedy używamy odpowiednich maskar. I po takie maskary ja zawsze sięgam. Maskary, które ładnie zagęszczą rzęsę, pięknie ją rozdzielą i co dla mnie najważniejsze, wydłużą i lekko podkręcą. Przy tak zrobionym makijażu cery i oka na usta możemy nałożyć niemalże każdy odcień, każdy kolor. I to jest coś, czym ja bardzo lubię grać przy sesjach, szczególnie kiedy mamy zmianę looku. Czyli zaczynam od tych nudziakowych odcieni na ustach, a później możemy sobie poszaleć na przykład z czerwienią, czy z jeszcze bardziej agresywnym, czy mocniejszym pigmentem na usta. Makijaż twarzy na sesji zdjęciowej i nie tylko, to nie wszystko. Chyba największym błędem, tak mi się wydaje, w makijażu jest to, kiedy robimy matową skórę, a na przykład bardzo mocno rozświetlamy dekolt, albo mamy przepiękne, mocne glow i matowy dekolt. Więc ja staram się zawsze doprowadzić do tego, żeby makijaż twarzy był niezwykle spójny z makijażem dekoltu, z makijażem ciała. Oczywiście jak w makijażu twarzy, gdzie modelujemy kości policzkowe, również na dekolcie możemy modelować biust, możemy modelować obojczyki, wszystkie miejsca, które chcemy uwydatnić i bardziej pokazać. Makijaż do sesji zdjęciowej nie jest makijażem skomplikowanym. Musimy jednak trzymać się paru reguł. Po pierwsze, najważniejsza w makijażu jest modelka. Po drugie, ważne wytyczne producenta i tego, w jaki sposób mamy zaplanowaną całą sesję. To, gdzie będziemy robili zdjęcia, w jakim świetle, w jakim otoczeniu. Pamiętajmy o tym, żeby używać produktów lepszej jakości, szczególnie jeżeli rozmawiamy o makijażu cery. Używajmy produkty, które będą nam się bardzo długo utrzymywały i które nie będą zmuszały nas do tego, żeby ciągle poprawiać makijaż. Dlatego ja zawsze sięgam po te produkty o przedłużonej trwałości, tak żebym nie musiał co 10 minut podbiegać i pudrować twarzy. I przy tych wszystkich aspektach technicznych, jakości etc., etc., musimy pamiętać o jednej ważnej rzeczy. To jest długość wykonywania makijażu. Zazwyczaj mamy na to jakieś 20 minut, 30 minut to już jest luksus.
Więc musimy w tym czasie się zmieścić i wykonać cały makijaż twarzy. Wszystko musimy mieć zaplanowane, nie możemy popełniać błędów i musimy w 100% kontrolować ilości i jakość makijażu. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i zostawcie komentarz, jeżeli makijaż Wam się podoba. Oczywiście możecie polecać mój kanał innym osobom. Ja za dzisiejszy odcinek i Waszą uwagę serdecznie Wam dziękuję. No i zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia. Pa, pa.
The show is about to start. You have to show a look, have a look, or give a look. Faces.